Nikt tam gadać nie będzie, jak mamy zarabiać. Elo, na swoich stawiać, oni się dzielą. Kiedyś nie mieli, dziś mają, zawsze docenią. KNM lub Panamerą. Wielka moc, wielki hajs, taki przelot. Ty twój wielki żal, gryzie wielkie ego. Sąsiad testuje nową kosiarkę, gdy obok klatkę też trawkę pakują w zgrzewarkę. Wielu jest chętnych wybijać na parkiet, ale też tacy są, co chcą się wybijać. Psy też potrafią wbijać, wtedy się trzeba zawijać. W pizdu idzie twój PR. Bij domofonem, nie pomyl cyferki, bo burdel wystraszyć się mogą klienci. Wszyscy święci, zdrowi pacjenci, a żadnym funduszem nie są objęci. Prawo karne nienawidzi dobrych kombinatorów. Za złotówkę bez podatku już cię wyciągają z domu. Ciężkie są czasy, podpijam ciężary. Jebane kary dźwigają na bary. Moi ludzie, tak tutaj jest, w końcu system pokonamy. Miasto chce węgiel, bloki chcą wypas. Czego nie chwytasz? Przez miasto Porsche, w nim oryginał, na który pożyczasz? Ciężkie są czasy, podpijam ciężary. Jebane kary dźwigają na bary. Moi ludzie, tak tutaj jest, w końcu system pokonamy. Miasto chce węgiel, bloki chcą wypas. Czego nie chwytasz? Przez miasto Porsche, w nim oryginał, na który pożyczasz? Na cwaniaka trafi się większy cwaniak. Kop na baniak albo butla, choć butla to w piwnicy była nagrana, jak sytuacja była trudna. Po tych ulicach nie spływają łzy, spływa whisky, spływają zyski. We wszystkim trochę goryczki. To nie świat dla takiej księżniczki z Insta. Plecy dla świni co cisma, jakiś twój pan onanista. Zarzuca mi coś, ja na to pista, chyba zazdrość. Mam wyjebane na politykę, tak jak na to, co grane jest w radiu. Wyjebane na środowisko hip-hop, całą ekipę doradców, ekipę obsrańców, sztuczne gangi. Gniecie was prawdziwe życie. Nie podchodźcie do sztangi. Ciężkie są czasy, podpijam ciężary. Jebane kary dźwigają na bary. Moi ludzie, tak tutaj jest, w końcu system pokonamy. Miasto chce węgiel, bloki chcą wypas. Czego nie chwytasz? Przez miasto Porsche, w nim oryginał, na który pożyczasz? Ciężkie są czasy, podpijam ciężary. Jebane kary dźwigają na bary. Moi ludzie, tak tutaj jest, w końcu system pokonamy. Miasto chce węgiel, bloki chcą wypas. Czego nie chwytasz? Przez miasto Porsche, w nim oryginał, na który pożyczasz?